Dziś na kanale o technologii chciałbym Wam opowiedzieć o naszej pracy, a mianowicie o tym, jak ja, Marcin i Łukasz zostaliśmy gigantami życia i nie chodzi tutaj o mój bebzonik. Jesteśmy w tym momencie w Białymstoku, gdzie wszystko się zaczęło, bo tak naprawdę ja jestem z Białegostoku, Marcin jest z Białegostoku, tutaj chodziliśmy do przedszkola i do szkół i ten film chcieliśmy zrobić od bardzo dawna, żebyście się trochę więcej o nas dowiedzieli, a nie tylko o tym, jakie sprzęty testujemy, ale cały czas to odkładaliśmy, bo mieliśmy za dużo pracy, bo coś, bo jakieś zlecenie się trafiło, no i w końcu zrobiliśmy ten film w tym momencie, ponieważ partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Plus, która ma właśnie ofertę przeznaczoną dla gigantów życia, dla osób, które potrafią przekuć swoją pasję w rzeczywistość, korzystając ze smartfona oraz internetu mobilnego, ale do Plusa i do jego oferty jeszcze wrócimy, a teraz opowiemy trochę o tym, jak to wszystko się zaczęło i jak działa. Mimo że kanał o technologii działa od nieco ponad roku, no to tak naprawdę nasza historia zaczyna się tutaj, bo właśnie tutaj trzydzieści, prawie trzydzieści jeden lat temu poznałem Marcina, bo razem chodziliśmy do jednej grupy w przedszkolu. No i oczywiście wtedy nawet nie podejrzewaliśmy, że będziemy w przyszłości razem pracować, a później zakładać firmę, no bo bardziej interesowały nas żółwie ninja oraz klocki Lego. Swoją drogą bardzo dziwnie się czuję, mimo że to jest miejsce, które jest potrzebne do tego filmu, bo to jest kawałek naszej historii, ale wyobraźcie sobie, dwóch chłopów po trzydzieści ileś lat stoi pod przedszkolem i nagrywa przedszkole, kiedy na zewnątrz bawią się dzieci. No, żeby policja nas nie zgarnęła, bo będzie słabo. Po przedszkolu drogi moje i Marcina się rozeszły z prostego powodu. Marcin mieszkał tam obok przedszkola, a ja tam chodziłem, ponieważ moja babcia miała obok mieszkanie, no i moja mama też obok pracowała, więc do szkoły podstawowej, do gimnazjum chodziliśmy gdzie indziej, myśleliśmy, że się już nigdy więcej nie zobaczymy, ale niestety okazało się, że trafiliśmy do jednej klasy w liceum. To po tym dachu się biegało. I tutaj niestety razem spędziliśmy trzy lata i to też było miejsce, gdzie rozwijały się nasze pasje. Ja poszedłem bardziej w kierunku hardware'u, kart graficznych, procesorów, składania komputerów. Na początku zarabiałem po prostu składając komputery, później załapałem się do paru redakcji, bo ja już pracuję od piętnastego roku życia w sumie. Hard P C, do dzisiaj jest sklep, P C Arena nie istnieje, Fras P C później nie istnieje, a Fras P C to była naprawdę już taka poważna redakcja. Marcina zainteresowania też tutaj się rozwijały, chociaż one szły w innym kierunku. On też był techniczny, w sumie jak wszyscy u nas w klasie, bo my byliśmy na profilu Mat Fiz Inf, ale on bardziej szedł w stronę fotografii. Ja pamiętam nawet, bo my oczywiście więcej czasu niż w szkole to w okolicznych pubach i na jakichś trawach spędzaliśmy. Jak Marcin robił takie aparaty z pudełka po zapałkach chyba i tam się naświetlało przez długi czas i wychodził z tego obrazek. Później to ewoluowało, więc Marcin dzięki temu dzisiaj może stać za tą kamerą.
Minęło naście lat, a człowiek dalej się jako uczeń czuje. I swoją drogą to liceum mi i Marcinowi i pewnie wielu innym osobom uświadomiło, że tak naprawdę w szkole nie chodzi o oceny. Chodzi o to, żeby trafić na odpowiednie osoby właśnie, z którymi się te pasje rozwija. Mi się udało, Marcinowi też się udało. Jeżeli mamy wśród nas licealistów albo przyszłych licealistów, no to mam też nadzieję, że Wam w szkole średniej uda się te pasje rozwinąć, bo my ich wcale nie rozwinęliśmy w tych murach, tylko z tą grupą osób, między innymi leżąc tam na trawie, między innymi właśnie siedząc w tych barach i pubach, wagarując także. No nie są to wygodne fakty, ale powiem Wam coś jeszcze mniej wygodnego. Jak ja się cieszę, że w tych czasach nie było jeszcze smartfonów. Dlaczego? No bo smartfony mają aparaty i teraz mają naprawdę dobre aparaty. I to, co my robiliśmy, no to naprawdę, gdyby to zostało uwiecznione, no to można byłoby, myślę, nas skancelować, więc cieszę się, że te smartfony na dobrą sprawę zaczęły się rozwijać później, a najlepszy telefon, jaki był w tej szkole, to miał nasz kolega z klasy, w końcu Matwi z Nimf, Paweł, i to była Nokia N dziewięćdziesiąt pięć osiem gigabajtów. Dajcie znać w komentarzach, czy pamiętacie ten model. Z drugiej strony jednak żałuję, że wtedy nie było tych smartfonów i tego bardzo szybkiego dostępu do internetu, tych wielkich pakietów danych, no bo gdybyśmy już wtedy mieli do tego dostęp, no kto wie, może byśmy jednak nawywijali głupot, ale z drugiej strony może wcześniej zaczęlibyśmy działać w internecie, także robiąc wideo i tak dalej. Kto wie, dzisiaj wy macie szansę wykorzystać w ten sposób smartfon oraz duże pakiety internetowe, nawet jeżeli korzystacie z oferty na kartę. I właśnie z tej okazji opowiem Wam za chwilę o ofercie naszego dzisiejszego partnera, czyli firmy Plus. Więc jedziemy do salonu kupić starter, bo będziemy mówić o ofercie na kartę. No i właśnie w tym momencie chciałbym Wam opowiedzieć o ofercie partnera naszego dzisiejszego odcinka, czyli firmy Plus. Mówimy tutaj o nowej ofercie przeznaczonej dla gigantów życia, wirtuozów sieci, łowców hashtagów. No więc kiedy Plus się do nas zgłosił i powiedział, że jest taka właśnie kampania, a my od dawna chcieliśmy zrobić taki film, to powiedzieliśmy od razu, że robimy to. I co jest fajnego w tej ofercie? Kupujecie taki starter, on kosztuje pięć złotych, od razu na start otrzymujecie sześć giga na piętnaście dni, ale później możecie odpalić ofertę bez limitu za trzydzieści pięć złotych. No i w pierwszym miesiącu otrzymujecie dziewięćset gigabajtów danych do wykorzystania. Jeżeli będziecie nadal korzystać z tej oferty, to będziecie przez kolejne jedenaście miesięcy otrzymywać po pięćset gigabajtów. pięćset razy jedenaście plus dziewięćset wychodzi właśnie sześć tysięcy czterysta gigabajtów przez cały rok. I co jest jeszcze w tej ofercie fajnego, to że te gigabajty nie przepadają, więc jeżeli będziecie przez kolejne miesiące korzystać z tej oferty, No to te gigabajty, których wcześniej nie wykorzystaliście, nie znikną. Nadal będziecie mogli z nich korzystać, więc jeżeli chcecie być lepsi od nas, bo my kiedyś dalibyśmy się pokroić, żeby móc wykorzystać możliwości smartfonów, których nie było, nowych technologii, które już nie wydają się nowe, te, które kiedyś były, oraz dużych pakietów internetu, w ogóle kiedyś takich nie było, no to dzisiaj macie taką właśnie opcję, no i może dzięki temu szybciej zaczniecie swoją karierę w sieci i w sieci Plus. Szczegóły oferty znajdują się w opisie tego filmu. No i byliśmy z Marcinem razem w przedszkolu, byliśmy razem w liceum, mało brakowało, żebyśmy studiowali razem, bo ja studiowałem budownictwo, a Marcin studiował budownictwo, tylko Marcin studiował na Politechnice Białostockiej, a ja na Politechnice Warszawskiej, ale byłem bardzo blisko tego, żeby studiować też tutaj, ale tyle lat z nim, no to chyba byłaby jednak przesada. No ale to, że byliśmy w różnych miastach, nie zmieniło tego, że wszyscy grupą z liceum trzymamy się razem. Nie właśnie przez naukę, nie przez oceny czy coś takiego, tylko przez to, że każdy jest ciekawym człowiekiem. Zresztą za jutro, jutro jest kawalerski naszego kolegi Kuby, na który jedziemy, więc tam też w tym gronie zamierzamy bardzo dobrze się bawić. W sumie gdyby nie YouTube, to mogłaby być moja przyszłość, bo kończyłem studia budowlane. Marcin zresztą też, ale inaczej by musiał nazwać firmę. Połbud czy coś, wiecie o co chodzi. Polska Szkoła Nazywania Firm. Jednak w tym czasie nie tylko studiowaliśmy, ja też pracowałem od piętnastego roku życia i wtedy naprawdę łapałem się każdej roboty, bo ta robota w mediach internetowych w tamtym czasie nie była zbyt dobrze płatna, więc ja naraz robiłem w Benchmarku, w P C Worldzie. Zdarzało się dla Logo, dla Wyborczej jakiś czasami artykuł napisać, nie za często. Później robiłem jeszcze w serwisie oraz w piśmie P C Format oraz w wielu innych miejscach. Najważniejsze jednak było to, że kiedy mnie z P C Worlda, nawet trochę wcześniej, zanim mnie wywalili, bo powiedziałem na jednym spotkaniu redakcyjnym, że tylko głupi zapłaci dwadzieścia złotych za gazetę, w której newsy są przeterminowane o miesiąc. Taką miałem opinię, mam do dzisiaj. No i wtedy trafiłem właśnie do Spidersweb, tam pracowałem już chyba rok, niecały. No i zgadałem się na weselu naszej koleżanki Ewy z Marcinem, który powiedział, że on to by robił lepsze artykuły na temat foto i ja mu wtedy powiedziałem, no to jak tak, jak taki cwany jesteś, to się zgłoś. I się zgłosił i faktycznie robił te lepsze artykuły, więc tutaj miał rację. Wtedy ten poziom foto na Spiderswebie bardzo mocno poszedł w górę. No i pisaliśmy sobie te teksty, a do tego zajęliśmy się po chyba dwóch, trzech latach wideo. No i zaczęliśmy kręcić filmy na kanał Spidersweb T V. Ja wtedy występowałem, Marcin tak naprawdę dopiero uczył się nagrywać filmy, uczył się montażu, więc my tego cały czas się uczyliśmy. W międzyczasie do ekipy doszedł Łukasz Kotkowski, który też uczył się nagrywać filmy oraz je montować. No i tak przez osiem lat praktycznie razem pracowaliśmy i dobrze jednocześnie się bawiliśmy. W pewnym momencie jednak uznaliśmy, że czas iść na swoje. Nie będę ukrywał, że głównie to ja uznałem, Marcina troszeczkę trzeba było przekonywać.
Ale się w końcu okazało, że się dogadaliśmy, no i wystartowaliśmy ze wspólną firmą. Proponowaliśmy też Łukaszowi Kotkowskiemu, żeby od razu z nami zaczął, no ale Łukasz nie chciał na początku dołączyć do nas, bał się po prostu, nie dziwię mu się, bo my tak się rzuciliśmy trochę na głęboką wodę, bo każdy z nas ma kredyt na mieszkanie albo na dom do spłacenia, inne zobowiązania. My trochę z Marcinem bardziej zaryzykowaliśmy, ale cieszę się, że po blisko roku udało się Łukaszowi w końcu do nas dołączyć. No i teraz razem rozwijamy ten kanał, który właśnie oglądacie. Jednak żeby nie było, że to jest jakaś, wiecie, taka typowa historia sukcesu z internetu. Zacząłem wstawać o piątej rano, jak miałem piętnaście lat i piekłem bułki, później je sprzedawałem, za jedną sprzedaną bułkę piekłem dwie bułki, za dwie cztery i tak dalej. Później zbudowałem imperium bułkarskie. No nie, tak nie było. My po prostu bawimy się tym, co robimy, a to, że przy okazji udaje się nam zarabiać pieniądze, to jest bardzo miły efekt uboczny. Ja Wam powiem szczerze też, ja to generalnie nic nie umiem robić, bo Marcin to umie nagrać film i zmontować, Łukasz tak samo, zdjęcia potrafią robić. Mi to raczej średnio wychodzi. Jedyne, co ja umiem robić, to rozmawiać z ludźmi, ale z tego wynikają dwie fajne rzeczy. Pierwsza to, że Wam chce się mnie słuchać, a druga, że jak rozmawiam z ludźmi z jakiejś firmy, to chcą nam zostawić pieniądze po to, żebyśmy mieli jakieś lokowania, fragmenty sponsorowane i tak dalej i z tego jesteśmy w stanie się utrzymywać. I większość rzeczy nam oczywiście wychodzi. Oczywiście chciałoby się mieć większe wyświetlenia i tak dalej, ale generalnie jesteśmy zadowoleni, co byśmy mogli poprawić. No podcast o technologii. Uwielbiacie go, wiele osób słucha, numer jeden, jeżeli chodzi o technologię w Polsce, sponsoringu mi się na przykład nie udaje znaleźć. Poza tym, no nie trzymamy się trochę własnego harmonogramu i robimy wiele rzeczy na ostatnią chwilę, więc my nie jesteśmy taką, wiecie, idealną firmą, historia sukcesu i w ogóle, po prostu rzeczy robimy intuicyjnie, tak jak nam się wydaje, ale mamy to szczęście, że póki co przynajmniej to nam się po prostu udaje. A i żeby nie było, bo tutaj wiecie, giganci życia i w ogóle gigantem to jestem ja, widzicie zresztą, ale generalnie to żyje nam się dobrze. Z Marcinem początkowo zakładaliśmy, że jak będziemy zarabiać po średniej krajowej, to będzie git. Udało się na szczęście trochę lepiej, no ale na szczęście nie odwaliło nam, przynajmniej na razie. Ja jeżdżę Fiatem, Marcin swoim Mondeo. Żyjemy w tych samych miejscach, w których żyliśmy, chociaż ja się zastanawiam, bo może z Warszawy do Białegostoku bym wrócił już na stałe, zobaczymy, jak życie się potoczy. No ale generalnie to jesteśmy dokładnie tacy, jacy byliśmy, tylko pracujemy w końcu na swoich warunkach i tak jak chcemy. No i tutaj kończy się nasz film, ale zaczyna się też nowy rozdział naszej historii, bo z takiej internetowej pasji może narodzić się coś realnego i tym czymś realnym jest Muzeum Gier i Technologii, które znajdzie się właśnie tutaj w Białymstoku, w tym oto lokalu będziemy przynajmniej na początku działać. I tutaj będziecie mogli zobaczyć mnóstwo różnych sprzętów, głównie gamingowych, a najstarsze z nich będą miały ponad pięćdziesiąt lat. Będziecie mogli tutaj wejść, obejrzeć się, Pograć na naszych eksponatach, no i zobaczyć się z nami. I będziemy organizować tutaj różne spotkania, eventy, także turnieje, może premiery, różne rozmowy trwają. No i co, więcej nie spoileruję, bo na razie mamy tutaj tak naprawdę pusty lokal, do którego dopiero niedługo się przeniesiemy, a jeżeli akurat nie będziecie mogli wpaść do muzeum, jak większość ludzi, to oczywiście filmy z tego muzeum, filmy na temat retro, filmy na temat starych sprzętów, a także jakieś pochodne, bo będziemy na pewno z formą tutaj eksperymentować, pojawią się na naszym kanale, więc będziecie mogli je oglądać na swoim smartfonie, komputerze, tablecie, telewizorze, gdzie chcecie. Zawsze będziecie z nami. I to już wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że ten nietypowy jak na nas film się spodobał, więc teraz czas na formalności. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek to jest bardzo, ale to bardzo ważne dla rozwoju naszego kanału, więc prosimy zwłaszcza o te suby. No i co? Widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii, kanale o domu, słyszymy się w podcaście o technologii, a na koniec mamy dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. No i skoro giganci życia, no to hasło może być jedno. Gigant.